Cześć, cześć, Auryczny Tarot i aura kolejnych dwóch tygodni, tym razem 12-25 października. Wybaczcie mi opóźnienie z horoskopem numerologicznym, o którym Wam wspominałam. Jest on nagrany, czeka na szlif ostateczny. Niestety nie miałam czasu na to, żeby się nim zająć, żeby posiedzieć chwilę dłużej i konsekwentnie wgrać go i puścić w obieg. Mam nadzieję, że jak się pojawi, nadal będziecie chętni, żeby tam zerknąć, żeby go przesłuchać, żeby się czegoś dowiedzieć, co auryczny chce Wam na temat nowego roku powiedzieć. Mam nadzieję, że również śledzicie na bieżąco to, co prognozowałam w roku na horoskop roczny dla Was. A była to taka zapowiedź dla mnie też innowacyjna. Natomiast powiem Wam, że wiele rzeczy się tam z mojej perspektywy sprawdza. A i również ta izolacja, a więc to, co było związane z pandemią, u większości znaków pojawiał się ten akcent. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, ale zerknijcie sobie, jest to dosyć ciekawe. Ciekawe dla mnie, ciekawe być może również będzie dla Was, jeżeli chodzi o sprawdzalność, czy też odniesienie się do tej właśnie prognozy. Więc dzisiaj, słuchajcie, energia tygodnia, energia Wasza. Co odchodzi do przyszłości, co przychodzi i na co to ma wpływ? Wyzwanie, trudność i rada. Plus, słuchajcie, karta uroczych jednorożców, a więc mam nadzieję, że Was to zainteresuje. Bądźcie cierpliwi, po prostu zajrzyjcie, zobaczcie, uczestniczcie także w życiu kanału, a więc w komentarzach, lajkach, za które Wam już teraz jestem bardzo wdzięczna, tak jak i za te, które się pojawiają cyklicznie. Moich stałych aurycznych bardzo serdecznie pozdrawiam, ściskam i przesyłam moc pozytywnej i ochronnej aury. Nowych widzów oczywiście serdecznie zapraszam do przyłączenia się do tej wspólnej energii, która, jak wiecie, oddziaływuje w taki sposób, że więcej pewnie rzeczy rezonuje z Wami, jak jesteście <laughs> tutaj na kanale, jak jesteście również aktywni, a więc nie zapominajcie także o tym. Więc nie bójcie się, kliknijcie ten przycisk. On również pozwala Wam widzieć to, co się na bieżąco dzieje, co jest także przeze mnie komunikowane w tych wewnętrznych postach, które są tylko widoczne dla osób zasubskrybowanych. A więc cóż, zaczynamy. Ściskam, pozdrawiam, moc energii przesyłam i dawajcie znaka. Czekam na Was jak zawsze. Do zobaczenia w czytaniach dedykowanych już Waszym znakom i energią astrologicznym, które Was również charakteryzują. Zerknijcie także tam. Do zobaczyska. I zobaczmy, jaka aura tych dwóch tygodni dla Was, drogie raki, a więc 12-25 października. Aura tych tygodni, a więc kierunek energetyczny tych dwóch tygodni, kierunek energetyczny Waszego znaku zodiaku, jak Wy się będziecie czuć, w jakiej kondycji, wyzwanie, trudność i rada. A na koniec jeszcze karta od jednorożców, a więc taka, no, informująca Was jeszcze o czymś może innym lub też utrzymująca kontynuację tego czytania. Chętna być może jeszcze, aby coś dopowiedzieć. Zobaczymy na sam koniec. Jaka energia dla raków?
Jaką aurę będą miały te dwa tygodnie dla Was, drogie raki? Jaka energia tych dwóch tygodni dla Was, a więc 12-25 października. W jakim akcencie będzie ten czas Wam upływał? 12-25 października dla raków. No tak wypadła, więc zostawiamy. Jakie raki będą w tym czasie? A więc 12-25 października, jakie raki będą? Jak Wy się będziecie czuć, odnajdywać? Jaka energia będzie Was charakteryzować? Raki. I czas od 12 do 25 października. Pokazała Wam się też siódemka. Siódemka pentakli, a więc cierpliwie będziecie na coś czekać być może. Co jest wyzwaniem dla raków w tym czasie? Więc 12-25 października. Jakie wyzwanie stawia przed Wami ten czas? Co jest trudnością? Co jest trudnością dla raków w tym czasie? Więc 12-25 października. Co jest trudnością? Trudność dla raków w tym czasie. I co jest radą dla Was? Co jest radą dla raków? No nic, wyskoczył Wam, słuchajcie, księżyc i koło fortuny, tajemniczo. A więc tutaj jakaś, słuchajcie, w tle wzajemność, zgoda, współtowarzyszenie, połączenie sił, być może nowa znajomość, być może nowy kontrakt. To jest jakby temat tych dwóch tygodni dla Was, drogie raki, bo pokazała się dwójka kielichów. No niestety pod spodem jest, słuchajcie, karta zawieszenia, więc być może pewne rzeczy, ale słońce również, mak, więc mam wrażenie, że mogą nastąpić jakieś drobne przestoje. Może w tych dwóch tygodniach jeszcze, czy też pod koniec, może gdzieś tam w tej drugiej części pewne rzeczy się pokażą bardziej klarowne, niekoniecznie jeszcze teraz. Drogie raki, a więc ten czas dla Was 12-25 października to dla niektórych, słuchajcie, akcent, tak jak powiedziałam już, wzajemności, zgodności, przepływowości, tego wszystkiego, co jest sukcesem także, aby go osiągnąć. Być może są wśród Was osoby, które się boją o ten sukces, czy też o powodzenie pewnych spraw, o to, żeby coś się połączyło, żeby coś się scaliło, żeby no, złapać jakąś, słuchajcie, spójność, całość, albo wytyczacie sobie taki cel, który jest związany chociażby z jakimś zapoznaniem kogoś, wcieleniem kogoś do Waszego życia, czy też no, jakąś propozycją na przykład współpracy. Może gdzieś tutaj czas będzie Was w tę stronę absorbował. Te dwa tygodnie dla Was to czas mocno ognisty, słuchajcie, a więc A więc taki, który może chcieć wymagać od Was trochę zmniejszenia tego ognia, bo może być tak naprawdę bardzo aktywnie, bardzo tak, słuchajcie, przebojowo. Dziesiątka buław, a więc czas takiego, no niekiedy w klasycznym tarocie to jest ta karta przytłoczenia tymi buławami, a więc robienia przede wszystkim kroku za krokiem, nie wyprzedzania pewnych spraw, nie ścigania się z czasem także, nie, słuchajcie, robienia wszystkich rzeczy naraz, nie łapania się także pięciu srok za ogon. A więc tutaj karta także mówi, że może być to czas, w którym no, możecie na przykład mieć tendencję do, nie wiem, przypalenia ziemniaków chociażby, bo będzie tego tak dużo, czy też będziecie tak zaabsorbowani lub też zapracowani, że no, nie będziecie wiedziały, w co ręce włożyć, chociażby. Ten tydzień może być również taki torujący Wam drogę ku nowym początkom, ku temu, co staje się oczyszczające w Waszym życiu również. A więc ważne jest, abyście zdały sobie sprawę, że wszystko, z czym się rozstajecie, przybiera nową formę, czy też służy większej dla Was całości. Nie musicie się w tych tygodniach kurczowo trzymać czegoś tylko dlatego, że miało to dla Was kiedyś wartość. Bądźcie wdzięczni za to, co jest, w czym jesteście obecnie, co macie w tej chwili, co dopuszczacie do siebie, co jest prawdziwym uczuciem, prawdziwą relacją, realną sytuacją, a to, co już nie pasuje do Was, należy z tego zrezygnować, nie należy tego już brać ze sobą. Być może tak jak na tej grafice, należy to spalić, wyrzucić, odrzucić i nie obciążać niepotrzebnie i emocji, i głowy, i swojego czasu tym wszystkim, co nie pracuje już na Was. To także czas, a więc ważne, abyście w tych dwóch tygodniach mądrze, czy też umiejętnie zarządzali swoim czasem, abyście też dostosowywali ilość obowiązków i jakość, czas wykonania względem tego, co od Was oczekuje świat, czy też no właśnie, żeby sobie nie narobić zaległości. Wy sami pokazujecie się w karcie Króla Denarów. Piękna karta, słuchajcie. A więc przedsiębiorczości, bycia wiarygodnym, bycia również ufnym względem tego, co jeszcze niewidzialne, a co za chwilę może się wydarzyć. Jesteście tu otworzeni na nowe możliwości, jesteście tutaj cierpliwi także, jeżeli chodzi o Waszą pozycję, w jakiej byście nie byli. Wykazujecie się cierpliwością, statecznością, taką wręcz bym powiedziała dojrzałością i głową na karku względem tego, co się wokół Was dzieje. A więc może nawet jeżeli tydzień będzie Wam co i rusz podsyłał nowe obowiązki, nowe cegiełki, które trzeba będzie gdzieś podźwignąć, udźwignąć, przenieść. No, Wy będziecie mieć głowę na karku, będziecie wiedziały, co z tym fantem zrobić, jak się zachować, w którym momencie zareagować, czego nie dźwigać dalej, co sobie odpuścić.
i tak naprawdę jakie tempo przybrać, aby to wszystko było wykonane na czas. A więc mam wrażenie, że Wy, drogie raki, będziecie w pełni świadome, w pełni zdyscyplinowane, ale również zaangażowane i kompetentne, gotowe na to, co jest pełnią. Będziecie mieć dobrą nutę, tak powiem, do interesów. Będziecie mocno także profesjonalne lub też zorientowane, sfokusowane na i cel, i na rodzinę, a więc na to, co daje stabilizację, na to, co Was zabezpiecza, co jest również takie pewne właśnie akcenty będą dla Was być może tutaj kluczowe, jeżeli chodzi o przebieg tych dwóch tygodni dla Was. A więc w tym czasie tych dwóch tygodni będziecie, drogie raki, odpowiedzialnie podchodzić do i zadań, i czasu, i tego wszystkiego, co jest Wam powierzone, czy też względem tego, co wokół Was tak naprawdę się kreuje, co jest możliwościami Wam dającymi również pole do popisu. Bo tutaj będziecie bardzo, słuchajcie, stateczni, będziecie bardzo przyziemni również i przyziemnie także będziecie patrzeć na swoje potrzeby, na to, co jest także akceptacją no, pewnych być może ograniczeń pojawiających się w tym czasie, czy też tego, czego nie jesteście w stanie zrobić błyskawicznie. A więc tutaj dla Was taki czas ukierunkowywania własnej być może siły, ukierunkowania własnych być może decyzji, celów i także, słuchajcie, bycia no, decydentem, jeżeli chodzi o ważne dla Was, istotne kwestie takie poważne, takie, które są być może niekiedy zakończeniem pewnych spraw lub też rozpoczynaniem tego, co intratne dla Waszych interesów, biznesów, Waszej pracy. Więc no, możecie być albo samowystarczalni, albo też będziecie w akcencie takiej właśnie solidności się poczuwać, czy też będziecie taką aurę roztaczać wokół siebie, jeżeli chodzi o solidny fundament wsparcia, współpracy, o solidny fundament bycia odpowiednią osobą w odpowiednim miejscu, wykorzystującą pragmatycznie, umiejętnie i sensownie, zgodnie z przepływem energii, swoje talenty, swoje umiejętności, swoją indywidualną strategię. A więc tutaj tak naprawdę jakąś pewnością siebie się charakteryzujecie. Jesteście tutaj tak przedstawione, drogie raki, tak na bogato, na bardzo również dojrzale. A więc głowa na karku będzie Was charakteryzowała i przede wszystkim mądra pozycja, także względem tego, w co inwestować będziecie swoją energię, czas, pieniądze, uwagę. To, co jest wyzwaniem dla Was w tych dwóch tygodniach, to spełnienie marzeń.
A więc może o czymś marzycie, może macie jakieś życzenie, może chcecie uzyskać jakieś zadowolenie, czy też tęsknicie albo oczekujecie czegoś, co ma Was dopełnić. A więc wyzwaniem dla Was w tych dwóch tygodniach jest po prostu osiągnięcie czegoś, w tym także, słuchajcie, satysfakcji. Wyzwaniem dla Was jest również to, żeby umieć oszacować, co jest dla mnie, a co nie jest, co mnie tworzy, co gruntuje, co daje mi poczucie stabilizacji, co jest moją domeną, co również przewodzi mną, jeżeli chodzi o dalszy mój rozwój, o dalszy mój kierunek poszukiwań, odnajdywanie się w tych sytuacjach, w których już jestem osadzony, w których poruszam się płynnie. A więc dla jednych to będzie romantyczne spełnienie, dla innych to będzie postęp w tych sprawach, które są i romantyczne, i nieromantyczne, a także, słuchajcie, dobra wola czyjaś wasza, czyjaś marzenia również i życzliwość jest tutaj, słuchajcie, wyzwaniem, aby się spełniła, aby była, aby się okazała dla Was przede wszystkim uzdrawiająca i obfita. To, co jest trudnością dla Was, to dziewiątka denarów, a więc pewna stabilizacja. Stabilizacja, czy też osiągnięcie czegoś jest tutaj dla Was przeszkadzajką, a więc trudnością może być to, żeby to, co ma być Waszym osiągnięciem, stało się dopełnione i odwrotnie, aby to, co dopełnione, było Waszym osiągnięciem. A więc tutaj dążycie ku temu, żeby coś miało pełnowymiarowy obraz, aby coś było również w pełni satysfakcjonujące, również Was uwalniające z jakichś sytuacji, które dla Was może są niekomfortowe lub destabilizujące. A więc są być może wśród Was raki, które chcą się usamodzielnić, które czy pod względem pracy, czy pod względem tak naprawdę samowystarczalności własnej, bycia również na jakimś stanowisku, które tylko i wyłącznie jest w Waszych rękach, także gdzieś tutaj może być lekko zagrożone. To jest taka trudność, to jest trudność, aby to osiągnąć w tych dwóch tygodniach, aby gdzieś już to pozyskać, aby mieć to poczucie komfortu. A więc tutaj gdzieś sytuacje mogą być nerwowe, przytłaczające, trudne, dociążające pewne kwestie, przez co te realne możliwości spełnienia się, czy też spełnienia Waszych oczekiwań w tych dwóch tygodniach mogą nie być zaspokojone. Tu trudnością dla niektórych jest ta niezdolność osiągnięcia tego poczucia szczęścia, komfortu, czy też uzyskania efektu ryzyka na przykład, w które zainwestowaliście, czy też w które poszliście, mówiąc inaczej, aby coś się udało, aby jakiś plan został zrealizowany.
Dla innych trudnością może być tutaj, słuchajcie, finalizacja ta materialna czegoś, a więc żeby coś sfinalizować, żeby coś obrócić w pieniądz, żeby coś na przykład sprzedać albo wygrać jakiś szczęśliwy los na loterii. To jest oczywiście trudność, którą albo z jakichś przyczyn będziecie sami tutaj kreować, albo też no po prostu los będzie w tym momencie, w tych dwóch tygodniach taki trochę psotny, że na przykład no, pomimo że wyzwaniem dla Was jest osiągnięcie czegoś, to i równocześnie to osiągnięcie czy też dopełnienie staje się dla Was kłopotem. Może to są, słuchajcie, sytuacje, które tkwią w Was, a więc może to jest zwątpienie na przykład w powodzenie pewnych spraw, albo to, o co się staracie, jest tak naprawdę za mało realne lub w jakiś sposób sztucznie nadmuchane, niekoniecznie warte Waszej uwagi, czy też energii, którą poświęcacie temu, aby stało się to faktem, aby się to dopełniło, aby się to spełniło. I być może tutaj jakieś takie energie się jeszcze ścierają w tych dwóch tygodniach i stąd może realizacja tego nie jest do końca możliwa, czy też niechętna, aby w tym obliczu, w tym repertuarze, z którym Wy się mierzycie, mogła się spełnić. A więc tutaj być może musicie się wykazać jeszcze chwilą cierpliwości. Może to nie jest ten czas, w którym te sprawy gdzieś jeszcze do Was przychodzą. Może to jeszcze nie jest ten moment odpowiedni jakby na finalizację. Może jeszcze trzeba poczekać. Może jeszcze chwilę wykazać się cierpliwością, która też Wam się pokazała przy okazji tego króla denarów. Dla niektórych powiem jeszcze tak, niezaspokojone mogą być, słuchajcie, Wasze oczekiwania finansowe względem czegoś. Tak bym powiedziała. Dla innych trudnością może być również to, żebyście umiały się odciąć od tego, co jest zgiełkiem świata zewnętrznego, a więc może od tych trudności, od tych problemów, bycia sam na sam ze sobą, takiego umiejętności również posiadania, <laughs> słuchajcie, tego komfortu psychicznego, tego komfortu, który daje Wam poczucie spójności i luzu psychicznego. A więc ten luz psychiczny mi się tutaj pokazuje jako może trudność w tych dwóch tygodniach, może przez ilość obowiązków, może przez ilość spraw do załatwienia, czy też natłok myśli, albo sytuacje, które zbiegają się w jednym czasie, w jednym momencie, tak jakby jedna drugą pogania i do końca jakby nie możecie złapać oddechu, bo to też może być, słuchajcie, taka jeszcze informacja dla Was. A więc taki mam wrażenie bardzo aktywny czas dla Was, drogie raki. Bardzo aktywny czas, jeżeli chodzi również o przychodzenie do Was czegoś, co ma być może być nowym, czymś jeszcze innym niż to, czego się spodziewacie, bo tutaj też się pokazuje dla Was rada, aby się nie nastawiać, aby się też dać zaskoczyć, aby również nie bać się tego, co jest tym zaskoczeniem, czy też tym uśmiechem korzystnym losu.
To, co jest Wam radzone, słuchajcie, to koło fortuny i księżyc. Koło fortuny mówi o tym, żebyście się poddali temu, co jest naturalnym przebiegiem sytuacji. A więc poddajcie się losowi, zaufajcie temu losowi również. Nie przyspieszajcie, nie tupcie nogą w tych sprawach, które gdzieś jeszcze nie mogą uzyskać światła dziennego, które gdzieś może na przełomie pierwszego, drugiego tygodnia gdzieś może pokażą się lub też pod koniec tego drugiego tygodnia będą dla Was już pokazywały te kierunki, które tutaj jeszcze na początku są przyblokowane. Natomiast to koło fortuny pokazuje, nie śpiesz się, bądź zdeterminowany, ufaj temu, że szczęśliwe zbiegi okoliczności i chwile stają się cudowne, wyłaniają się jakby z cienia w tych momentach, w których my ufamy również swojemu twórczemu potencjałowi i więzi tej emocjonalnej z wyższym ja i przede wszystkim z siłami wyższymi, które one wytyczają nasz cel, czy też one znają ten cel, o którym my już zapomnieliśmy, a który wytyczyliśmy sobie na początku naszej przygody tutaj, tej ziemskiej. A więc tu radą dla Was jest: zaufaj temu, co niesie Ci los, poddaj się temu, co jeszcze niezbadane, nie nastawiaj się w żaden sposób, zwłaszcza poprzez strach, nie buduj tego, co jest odbiorem tej rzeczywistości, nie zakłamuj również tego obrazu, czy też nie nadinterpretowywuj tego, co jeszcze nie zostało odkryte, czy też to, co jeszcze przed Tobą się ma ukazać w tym świetle, który jest właściwe dla Ciebie. A więc tutaj być może brak pewnych informacji będzie w tych dwóch tygodniach dla Was kluczowy, jeżeli chodzi o pewne strategie, czy też o umiejętność poruszania się w tych zakresach Waszych prac, co robić, za co się złapać, czemu poświęcić się najpierw, co zostawić, co odłożyć. Ale tutaj karta Rada mówi, to jakby siła losu, siła również tego, co jest Twoim programem, jest decydująca i to temu musisz się poddać, ufając przede wszystkim i jej, i sobie, bo Ty jesteś swoim programem, bo to Ty sobie wybrałeś to, którą ścieżką podążasz. A tym samym karta Księżyca mówi do Was: wykorzystuj chwilę, wykorzystuj daną Ci sytuację, łap tę szansę, która będzie do Ciebie się uśmiechać, która będzie Ci wychodzić naprzeciw. A więc nie przyspieszajcie niczego, nie wymuszajcie na siłę, poczekajcie na to, co ma przyjść do Was w odpowiednim dla Was czasie, ale jak już przyjdzie, to sięgajcie po to i nie bójcie się tego, co jest nieznanym. Po prostu wybierzcie to świadomie, bo ta świadomość tych zysków i strat z poziomu Waszej samodzielności, z poziomu wystarczającej również wartości tych akcentów, To jest dosyć kluczowe. Natomiast z poziomu Waszych obaw o to, czy sobie poradzę na przykład, czy dam radę, czy mam w to wchodzić, bo jest to nowa dla mnie sytuacja, tutaj raczej karty mówią, otwórz się na to, co jest nowe, bądź w tym wszystkim bardziej niż jesteś spontaniczny, poskrom w sobie to, co cię hamuje. Przede wszystkim przestań widzieć wszystko w czarnych kolorach. Zobaczmy jeszcze, jaka karta od jednorożców dla Was, drogie raki, a więc raki i te dwa tygodnie, a więc 12-25 października. 12-25 października. A więc chcąc się odnieść do tego, co jest, mam nadzieję, że to jest czeski, chyba tak, z tego, co się dobrze orientuję, to jest, słuchajcie, przywołaj, czy też tak, chyba przywołaj, czyste, białe światło od Archanioła Gabriela, aby Wam pomógł, aby Was oświecił, aby Wam pomógł usłyszeć, dostrzec, przyniósł Wam dobre nowiny, aby Wam przyniósł dobrą łączność z tymi, z którymi macie się połączyć, z tymi ludźmi, a i również, słuchajcie, energiami, aby one Wam przyniosły radość, spełnienie, szczęście, obfitość. I pod spodem macie również, słuchajcie, tajemnicę, a więc badaj to, co nieznane, a czeka Cię to, co nieoczekiwane. A więc to jest trochę to nawiązanie do tej karty Księżyca, która gdzieś tutaj pokazuje, że możecie się czegoś obawiać lub możecie mieć jakiegoś stracha, tak, przed tym, żeby wejść w coś lub może będziecie chciały mieć w ten sposób, drogie raki, jakiś pretekst. A tutaj karty mówią nie, po prostu nie miej żadnych pretekstów, otwórz się na to, co przynosi los, otwórz się na to, co jest dla Ciebie najbardziej właściwe, pod warunkiem, że świadomie podchodzisz do tych spraw, że świadomie wybierasz, dobierasz to, co ma być tym Twoim spełnieniem, nie tylko blichtrem, nie tylko, słuchajcie, pewną iluzją, czy też jakimś takim na przerost, na wyrost pokazową historią. Tutaj chodzi o czystą jasność prawdy i tego wszystkiego, co jest łącznością i naturalnym przepływem Was samych, po to, żebyście przyciągali te sytuacje, które też mają być dla Was okazałe, piękne, pełne i jasne. Tego Wam z całego serca, drogie raki, życzę. Ochronnej i wzmacniającej aury tych dwóch tygodni dla Was. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Trzymajcie się. Hej!